Witajcie, kochani, jaka energia ze świata zwierząt na 1 listopada. Jak się macie, jak się trzymacie w tym takim czasie przejścia jesiennego, przesilenia może. Mamy jastrzębia, pozwól się prowadzić. Zobaczcie, kochani, swoje tematy, swoje sprawy z dystansu, z góry, z lotu ptaka. Popatrzcie na możliwości, na strategię działania. Taka energia. Ok? Czytanka. Unoszący się wysoko nad ziemią jastrząb widzi zarówno cały krajobraz, jak i pojedyncze szczegóły. Widzi i deszcz, i staw, i chmurę. Nic mu nie umyka. Gdy odwiedza cię duch jastrzębia, oznacza to, że powinieneś zwracać baczną uwagę na wiadomości od ducha, które mogą przybyć w każdym momencie i pod każdą postacią. Interpretujemy sygnały, kochani, symbole. Słuchaj swojej intuicji i wypatruj synchroniczności, czyli znaczących zbiegów okoliczności. Jastrząb prosi, byś nie ignorował znaków, jakie wysyła ci duch, pragnąc wskazać ci właściwą drogę. Być może ostatnimi czasy często słyszałaś jakieś słowo lub piosenkę, a może w najróżniejszych miejscach natykałeś się na ten sam symbol. Może tekst granej właśnie w radiu piosenki idealnie pasuje do sytuacji, o którą pytasz, a może zacząłeś zauważać dziwne billboardy, tablice rejestracyjne, bądź też twoją uwagę przykuwają inne powtarzające się słowa lub liczby. Zwracaj uwagę na zwierzęta, które zobaczysz i nawiąż więź z tym, co symbolizują. Duch chce ci coś powiedzieć i dlatego stale próbuje nawiązać kontakt. Gdy pojawia się jastrząb, nadstaw ucha i słuchaj. Wszystkiego dobrego, kochani. Dbajcie o siebie i do zobaczenia jutro. Dobrej soboty.